No cóż.
Cześć, jestem w kolekturze, odbieram wygraną u pana Mikołaja. Proszę bardzo, panie Mikołaju. Poczekaj, oj.
No to platin.
Lecimy. <laughs>
No jak ładnie.
Ładnie, nie? Poszło. Masz tam, będziesz miał wypłacić, czy jutro przyjść? Jutro, nie?
Jutro.
No dobra, to przyjdę jutro.
<laughs> Jutro, bo było bardzo dużo wypłat.
<laughs> A, no bo tu jest kolektura wygrywająca.
Teoretycznie by było, ale już prawie 2000 wypłaciłem komuś.
Aha, dobra. To czyli jutro przyjdziemy po wypłatę z KENO.
Jutro. Zrób sobie taką gwiazdkę, żebyś się nie pomylił.
Dobrze. Zabieramy z powrotem mój kupon kochany, wygrywający. A tu jedziemy z liniami.
A czekaj, będziesz rano może? Nie wiesz.
Nie wiem, może rano będę? Może.
W razie czego ci na rano nawet uszykuję, bo dziś się coś tam jeszcze utarguję. Zobaczymy, jak będzie.
Dobrze, za mnie ważne, bo tam jutro. Co nie zginie.
No nie zginie.
Tak tu sobie, o, Mikołaj, strykamy. Widziałeś, jak wybrałem zdrapki, linie?
No, super.
Same linie chodzą. <laughs>
To masz, drogi Jacku, 60 zł.
60 zł, czyli od razu mi daj KENO, piątkę, stawka 5.
Stawka 5 zwykłą, nie?
Tak.
Mhm.
I na razie tyle. Zobaczymy, co się ukluje w tym KENO.
I nagroda.
I nagroda. I nagroda 50 zł, a reszta później. Dobra. No i znowu mi ten, chciałem ci zrobić, a ty mi uciekłeś.
Uciekłem. <laughs> Wiem, odruchowo zrobiłem.
No tak będziemy robić, to my daleko nie zajademy. No, musimy to wybrać coś ze zdrapek jeszcze, o. Takie tu są kalendarze. No i muszę jutro dograć, jak przychodzę i odbieram nagrodę, nie?
No tak.
No. Jeszcze multi mam tę trójkę.
A to 6 zł jeszcze coś wieczorem. Bo może kiedyś to trafię. W KENO. Dwa razy to było. Ten sam gościu wygrał. Dobra. Zobaczymy, co będzie dalej. Idziemy sprawdzić KENO. A już leci. O, to patrz. To sprawdzimy na bieżąco.
I może będzie hura!
I może będzie hura. <laughs> Co my tu mamy? A jakie my tu mamy w ogóle? 4, 10, 34, 44 i 67.
Ale ja głupi jestem.
Jeszcze mi teraz dzwoni. Czwórka jest. 34 też jest. A resztę nie wiem, zaraz zobaczymy. A więc tak. 4 jest. 10 nie ma. 34 jest, czyli 2. 44 nie ma i 67. Aj, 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 zabrakło.
Możesz nagrywać dalej wypłacanie i dawaj ten kupon.
<laughs> Co? Wypłacony?
No, ja zapomniałem, że na dole jeszcze mam pieniądze.
Aha.
Ty mówię, kurde, czemu aż tak mało mam?
To dajemy.
Mówię, kurde, czemu ja aż tak mało? No miałem wypłatę, ale...
Ha. Dobra, to nagramy. Wypłacamy.
1038. Cyk. I liczymy. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000,
O, jak ładnie.
1030. I oto twoja nagroda.
I oto moja nagroda. Dziękuję bardzo. Tak to KENO ładnie daje. Raz po raz. <laughs> Nie, panie Mikołaju?
Tak jest.
Raz po raz się zdarza, że daje. O, super. Jest nagranie następne, znaczy nagranie.
Jak się odliczy te przerwy pustakowe, to nie jest źle.
To się odłoży. Tak, to nie jest źle. No a tu niestety, ale dwójka. Sprawdzimy jeszcze. Jak nic nie pomieszałem. Tak, brak wygranej. Tu, w tym KENO. Dobra. Koniec. Koniec na dzisiaj.
No właśnie.
Bo nie ma co szaleć. Także Lecimy dalej, jeszcze coś kupię i dogramy coś tutaj, jeszcze filmik, dalszy ciąg.
No właśnie.
Zobaczymy, jak będzie. Jeszcze Keno jeszcze na pewno będzie. Dobra. To na razie tyle.
I słuchaj, jeszcze tu trochę mam gotówki, to może wygrywa.
Aha, no dobrze, no to nie ma, nie widzę przeciwwskazań. <laughs> Dobra.
Wiesz, ja nie lubię nosić do domu pieniędzy.
No i o to chodzi, ja lubię nosić. <laughs> To my się zamienimy się.
No bo to jest w innej sytuacji.
No, dokładnie. Dokładnie, jeszcze, o, tu sobie wybiorę coś jeszcze, o, krzyżóweczki może jakieś tam. I zobaczymy, co tu będzie. Dobra, to na razie tyle, widzimy się później. Cześć, witajcie na moim kanale. Widzieliście wstęp, byłem w kolekturze, widzieliście nagranie, Keno super, także udało się. Muszę znowu teraz odczekać z tydzień, mniej więcej zawsze tak robię, że nie gram od razu. Znaczy wyślę tam jakieś za 10 zł razy stawka 5, zawsze wysyłam codziennie, to codziennie wysyłam. To tam idę raz, aby jedno losowanie i uciekam. Ale ogólnie na te 80 zł z mnożnikiem na 20 losowań wysyłam co tydzień. No i tak wpada, widać, wpada. Także super, mieliście tam, zobaczyliście, odebrałem w kolekturze nagranie z kolektury. No, a teraz wybrałem sobie tam z tych, co tam widzieliście, powkładane te zdrapki sobie wybrałem na dzisiejsze drapanie od rana, więc zaczynamy. Mamy bonus Wabank z numerem 7, Crazy 7 z numerem 5, Ekstra Linię z numerem 9, kalendarz z numerem 18 i krzyżówka z numerem 16. No to nadrapiemy sobie tę krzyżówkę i ekstra linię i widzimy się już na drapaniu. Multi miałem tam, nie wiem, szóstkę? Nie, szóstkę, Jezus, 6 na 6 liczb miałem <laughs> trójkę, no. Ale miałem stawkę razy 2, więc tam miałem 6 zł, 12 zł dokładnie miałem. Także tam nie poszło tak jak trzeba, ale no ale walczymy dalej. Dobra. To widzimy się za momencik, w tym czasie łapeczki, proszę. I no i co? Drapię i zaraz będziemy się widzieć na dokończeniu tych drapek. Dobra. To lecimy.
No i jestem już na bieżąco w domu. Naddrapane, na razie nic. I wkład dzisiejszy to 50 zł. 5 drapeczek po dyszku. Także 5 dych. No i co? Lecimy z siódemkami może najpierw. Tutaj KENO Super. Tam na tym mam KENO z... Basia mi <laughs> zazdrościła, poszła, puściła też za 80 zł wczoraj. A, połowę i się wróciło, no. 4 dyszki, a 80. Także mam tu to KENO, dałem jej 5 dych, wiem, ale tak i tak. To co wygrywam, odkładam, daję Basi, żeby tam na konto sobie odłożyła na wakacje. To wszystko idzie na wakacje wygrywane. Ja więc nie używam tych pieniędzy. Odbieram na konto i niech se leży. A tu gram to, co mam przeznaczone, to jadę, a wygrane wszystko takie te grubsze idzie wszystko na wakacje. Także już tam ładna sumka się uzbierała. Bo już miałem 1250, 1000 ostatnio tam, 1000 teraz. Miałem gdzieś 500, jakieś tam, no ale już się zbiera. Jeszcze myślę, że do wakacji coś się jeszcze tam dołoży. I także nie będziemy się szczypać. Może w góry pojedziemy. W maju się wybierzemy. Chociażby na 3-4 dni. Tam dzieciaki będą mieć wolne. To się może skoczy, bo dawno nie byliśmy. Dobra. Siódemki brak. Tu ględzę, ględzę, a tu siódemki brak. No to teraz bonus Wabank z numerem 7. No, wygrywająca liczba. 3. A już myślałem. <laughs> A tu niestety. A, tutaj tak. O, ale trolling. O jest, ale trolling. Teraz tu jest siódemka, kurde. Ale tutaj dają. Raczej tu już nic nie będzie. Jak już takie coś jest, to widzę, że... No, ale do końca trzeba drapać, bo co?
I na razie nic, ale to tam zagramy sobie za tydzień. Puścimy Keno za tydzień, takie za 8 dych. A może w międzyczasie coś tam wleci jeszcze, bo mówię, nie wysyłam tak, żeby raz tam na jakiś czas odpoczywam od właśnie tego wysyłania, żeby nie lecieć, że już, o, bo wygrałem tam 1000, to lecę i zaraz jadę z tym koksem, nie żeby wszystko stracić. No nie. Musi odpocząć. Aj kurczę, ale to jest wszystko takie, że oj, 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 oj. WZ to niestety tu jest porażka, ale to już przypuszczałem, że tak będzie. To lecimy z tym naszym kalendarzem. O, proszę, jest gwiazdka. Na pierwszy strzał zaraz gwiazdka. Nie mówcie, że druga też będzie. No nie. <laughs> Bo nieraz tak jest, że cała zdrapka jest w gwiazdkach, ale to nie u mnie. Ale jest jedna, także na razie ten kalendarz mi się tu tak spisuje, można powiedzieć. Zawsze gdzieś tam ta gwiazdka się pojawia. Są też puste, ale rzadko. Więcej mam wygranych. Zobaczymy, czy tylko jedna będzie. Znowu dyszka. Tutaj okienka tak trochę są rozsypane. Nie, Magda? No, tak jak mówisz. <laughs> Sople. Ciuchcia. Kurde, kolejorz wczoraj. Nie, ani nic nie. W ogóle mi nie piszcie, nic. Nic nie mówię. Tragedia, kurde. Trener do zwolnienia. Totalnie do zwolnienia. To, co jest, to jest sabotaż, to co wczoraj zrobił. Uff, człowiek, kurde, nerwy stracił. No ale co zrobić? Tu nie ma nic i prezent. Już jest B, czyli nie wiem, czy to jest 10? 10. Czyli mamy dyszkę pod gwiazdką. Nie mogę zapamiętać tych kontrolnych, jakie tu są. Ale mamy BB. No, BB, czyli 10 zł w gwiazdeczkę. Ale jest, dobra. No to lecimy z liniami.
Lecimy z liniami, a w liniach piłka. Czy mamy piłkę? Chyba nie. Z tego co wiem. No nie. Słońce, słońce świeci cały czas. Kurde, fajnie. Słoneczko jest, ale ja tu nie mam. Kości. Już kiepsko, kurczę, tych symboli tak mało. Kości. Co tu? I tu. Dobra. I okulary. Okulary, okulary. Tu, ale to nic tam nie daje. No. I co? Moneta. Moneta jest. Dobra, biedronka. Czy mamy biedrę? Mamy. Muszę wziąć te małe linie, zobaczyć, czy na premierze ładnie poszło. Tyle linii tam było. <clears throat> Czy passa podtrzymuje się, czy to był tylko przypadek. Musiał wziąć znowu, ale zobaczymy. Statek płynie dokąd chce, a na pokładzie już nie ma mnie. Parasol. Parasol, ale to nam nic tu nie utworzy. Parasol, dobra. I sakwa, sakwa. Gdzieś ta sakwa była tu. Ale też nic to nie daje. Uj, ale bym zdrapał sobie dzwonek. No dzwonek by mógł być. Ale czy będzie? Puh, panie, kto to wie. Nie mamy dzwonka, mamy tego wiatraka. Kurde. Czyli popcorn będzie. No. Czyli będzie popcorn, tak jak mówiłem. Kurde. Czyli tu będzie pusto w takim razie. I teraz co? Albo symbol, którego nie będzie chyba. Bo tak by wszystko tu padło, więc... No, tak mówię, lody. Dobra. HPC, HPC. No dobra. To lecimy z krzyżówką. Słońce mi tu świeci. M. Na razie w krzyżówce nie ma nic. M.
M, M, M. Tu jest i to na tyle. Z, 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 czyli mamy pierwsze. Pisz, pisz, no piszę. Tylko nie wiem, co mam pisać, jak tu nic nie ma. Z. Gdzie jest Z? No fryz, szwejk. I to na tyle, kurde. E. Tu mamy E. No A już chyba raczej nie będzie. E, E. Czy będzie A, ale raczej chyba już nie. E. Mamy ser. Ale to pierwsze. Ale mi tu świeci te słońce. Coraz więcej. E. Dobra, jeszcze trzy zostały. D. Tak myślałem, że będzie D. Bo A już nie będzie. No właśnie, D. No nie będzie A. Psia krew niedziela. Oj, oj, oj. Coś te ubyło było. Coś te krzyżówki ostatnio takie oporne się stały. W szczególności te nowe. Bo te stare jeszcze jak wejdę, to tam coś jeszcze siedzi, ale tu mamy pomost. I to na tyle. Kurde. Kurde. O co tu kaman? Dudek. Drut, a nie Dudek. Dudek jest o tutaj. Set. No to już widzę, że tu nic nie będzie. G. No. Także pozamiatane w paputach. Tylko 10 zł dało. Ojej, ojej. O panie. Nie ma co przeciągać. No.
200 zł nie dali. JG. No dobra. Czyli mamy po drapańsku dzisiejszym. Na 50 zł wygrało tylko kalendarz z jedną gwiazdką za dyszku, czyli 4 dychy do tyłu, ale ja jestem do przodu <laughs> po wczorajszym KENO, także teraz trzeba znowu zrobić kumulację, wysłać KENO i odebrać te pieniądze z powrotem, nie? Ale to już odbieram i wkładę na osobną kubkę, więc tak jakbym odłożył, no więc o to chodzi, bo inaczej nie odłożę. Dobrze, także dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki. No i co? Widzimy się jutro. Zobaczymy. Może jakieś KENO wypuszczę, jakiegoś jeżyka, o, za dwie dyszki może, albo stawka razy 5 na dwa losowania za dwie dyszki. A, zobaczę jeszcze, jak to pójdzie. W każdym bądź razie KENO super. Uwielbiam tą grę, bo mi idzie w niej. Jeszcze w niej mi najlepiej idzie. Coś tam zawsze człowiek zdobędzie raz po raz. No teraz mówię, często wpada mi, więc trzeba korzystać, póki idzie. Dobra, trzymajcie się, do następnego, pozdrawiam i widzimy się jutro. Cześć!